I jedna klacz, czteroletnia księżna Sussex. I wszystkie już są załadowane. Jest również sygnał do startu. I konie ruszyły. Orbita złapała start, ale wyprzedziła ją Irytacja. Irytacja, Orbita, dalej Sarabeth, Spiona, Seymour i księżna Sussex. tysiąc dwieście metrów do celownika. Irytacja próbuje uciekać. Goni ją Seymour. Na trzeciej pozycji Orbita. Tam wszystko mocno jechane. Cofnęła się Sarabeth. Z tyłu również księżna Sussex. Sarabeth w tej chwili ostatnia. A na prowadzenie wyszła Seymour. I Seymour ucieka, za nią Irytacja. Seymour, Irytacja, Orbita, księżna Sussex, dalej Sarabeth i Spiona z tyłu. Na prostą wyprowadziła Seymour. Przy kanacie ładnie zyskała Irytacja. Irytacja, Seymour, rzuciła się Sarabeth, a środkiem toru galopuje Orbita. Irytacja, Sarabeth. Sarabeth z irytacją. Te dwie klacze. Sarabeth, Irytacja, polem Orbita. Sarabeth, Irytacja, Orbita. Sarabeth, Irytacja, Orbita. Te trzy klacze walczą. Sarabeth wyszła na prowadzenie. Tutaj polem finiszuje Orbita, ale Sarabeth ma przewagę. Jeszcze pięćdziesiąt metrów. Wygrywa gonitwę Sarabeth, atakowana w końcówce przez Orbitę. Trzecia jest Irytacja, czwarta Spiona, ostatnia księżna Sussex.